Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie gramy sobie w Hearthstone'a. I cóż, mamy inne tryby. W ramach innych trybów mamy ustawkę, która jest dostępna w tej chwili w ramach bety, otwartej bety dla wszystkich. No i cóż, zagrałem w ustawkę raz w tutorialu i wtedy zająłem pierwsze miejsce oczywiście. I raz zagrałem z innymi graczami, gdzie sromotnie przegrałem. <laughs> I z tym otóż to doświadczeniem postanowiłem rozegrać pojedynek ustawki i nagrać ten pojedynek, pokazać wam, jak ten tryb wygląda, jeśli sami jeszcze nie mieliście okazji się przekonać. I też trochę powiedzieć wam, co ja sądzę na ten temat. Więc klikamy po prostu graj i gra się zaczyna ładować. Ustawka to jest taki autobattler, tak zwany. Szachy, autoszachy też można powiedzieć. W Hearthstone'ie, z kartami Hearthstone'a. Trochę ma inne zasady, nie wiem, jakoś tak nie zobaczycie. Wpierw wybieramy postać. Otrzymujesz 3 punkty obrażeń, daj złotą monetę do twojej ręki. Albo mogę... Daj twoim stronnikom opis gonia, przyzwij murloka 1-1. Moneta mi się mniej przyda, a 3 punkty obrażeń sobie zadać to dużo, więc wezmę wielkiego płetwa. Ogólnie właśnie się wybiera bohaterów na dzień dobry. Każdy bohater ma swoją zdolność specjalną. <clears throat> I potem jesteśmy w trybie karczmy, gdzie kupujemy stronników. To zaraz tam... A, akceptuj, przepraszam. Nie kliknęło mi się. Z takimi przeciwnikami będziemy grać. No i cóż. I mamy tryb karczmy, gdzie ziomek po prostu daje nam 3 stronników i możemy zrekrutować sobie kogoś. Zrekrutujmy sobie na przykład... 3 sztuki monet kosztuje rekrutacja. Biorę tego kangurobota. Kupiliśmy go za 3 sztuki, zagrywamy go. 14 sekund trzeba poczekać, będzie walka. Nie stać mi na użycie oczywiście zdolności, no ale okej. Walka odbywa się w ten sposób, że stronnicy są stawiani naprzeciwko siebie i atakują od lewej strony do prawej po kolei, ale atakują losowych stronników, chyba że jest gościu z prowokacją.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
A, tak, oczywiście. Także teraz właśnie z jednym z graczy będziemy walczyć, no i gościu, o proszę. No i wszyscy zginęli, więc jest remis. Nikt nikomu sobie nie zadaje obrażeń. Cudownie.
Mam tu dla ciebie prawdziwy świeżaków.
I teraz... No dobra, ja sobie wezmę jeszcze jednego robocika, bo ogólnie jak się 3 takie same karty kupi, to się ta karta ulepsza do złotej karty. I wówczas ta złota karta...
Ta złota karta jest mocniejsza i daje nam jeszcze nagrodę za zrobienie, skompletowanie takiej trójeczki. Można też karczmę ulepszać, to w następnej turze może zrobię. Ale tu no, chciałem skorzystać z tego kangurobocika, bo czemuż by nie. <clears throat> I właściwie tak się to zapętla. I chodzi o to, żeby wygrać, żeby być na szczycie tutaj. No i teraz na przykład z takimi ziomkami walczymy. Pojawiają się murloki, teraz zadajemy obrażenia przeciwnikowi tyle, ile gwiazdek mojej stronnicy mają, plus poziom karczmy. Mój poziom karczmy w tej chwili jest 1, więc dlatego 3 punkty obrażeń zadałem.
Nieźle sobie radzisz.
I teraz na przykład, czy ja chcę zagrywać demony?
Oby tak dalej.
Nie będę zagrywał demonów. To mi się nie do końca podoba, więc kupię to, kupię to, odświeżymy to, nie trafił się żaden kangurobocik, ale to jest ciekawe. Więc możemy zamrozić sobie stronników i wtedy oni zostaną na kolejną turę. Kupię tych dwóch ziomków. Będę bardzo zmechanizowany, mimo że jestem murlokiem. Czyli to zamrożenie działa dokładnie tak samo jak w każdym innym autobattlerze. <clears throat> No i walka. Ale nie wiem, czemu ziomek ma 0 punktów zdrowia. Przegrałem to. Ewidentnie to przegrałem. I dostanę 4 punkty obrażeń, ale czemu walczę z Kel'Thuzadem zamiast z graczem, to nie wiem. A, bo gościu odszedł po prostu.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Po prostu odszedł z gry. Kupujemy dwóch stronników.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Rzucimy ziomka z tym po lewej, proszę bardzo. Czuję się w miarę wyposażony teraz, bo mam dużo, dużo punktów ataku, więc będę zabijał wszystko. Wszystko i wszystkich. Karczma, jak widzicie, ulepszenie karczmy kosztuje jeden mniej co turę, więc warto ją chyba w miarę szybko ulepszać, bo ulepszenie powoduje, że lepszych stronników dostajemy, więcej gwiazdkowych stronników. Tego kangurobocika mogę nie być wcale... Mogę nie być w stanie w ogóle ulepszyć. No ale zobaczymy. Boom.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No i walka. Brawo ty. Na szczęście wygramy to. A Ragnaros ma dobrą zdolność, bo zadaje 8 punktów obrażeń dwóm losowym stronnikom. Ale ja zadaję 5 punktów obrażeń atakiem. Świetnie. I mamy kolejną fazę rekrutacji.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Weźmy nowych stronników. I jest kangurobocik. Weźmiemy go, nie? Kupimy. I zobaczcie. I teraz mi się ulepsza ziomek. I mam 6-2. I dostaję nagrodę jeszcze. I w nagrodę jest odkryj stronnika poziomu trzeciego. Nie mam bestii, więc wezmę to. Zagram to. Wezmę to i zamrożę. I zagram to jeszcze. Bo chcę tych trzech zrobić, no bo czemuż by nie. Można też przestawiać tych stronników, ale... To nam nie pykło. Było blisko. Ale nasz ekranowy minibocik się spisał. Świetnie. Dostajemy dwóch nowych stronników.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
O, no chcę tego. Chcę tego ziomka.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
O, odświeżmy. To jest ciekawe. Demonów nie mam niestety, więc to mi się nie opłaca. Oj. A, okej, dobra. I tak mogę to zagrać, tak naprawdę. Nic mi nie przeszkadza zagrywanie tych stronników. I ten dostanie jeszcze +1 +1. Świetnie. Nie wiem, czy chcę to zamrażać. Chyba nie. Nie opłaca mi się jednego ekranowanego minibota. Liczę na te tygrysy i mega hukoboty, że mi się skombią. No, zobaczymy. <clears throat> Ten gościu odszedł po prostu z gry, więc nic nie zrobił, nie? Dawno nie ulepszałem karczmy, może by wypadało to zrobić. Uuu, mocny pocisk wszedł. Zobaczcie, ile obrażeń. 14 punktów. Bardzo dużo. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
To mi się bardzo podoba.
Świetne zagranie. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
I odkrywamy... To jest najsilniejsze, ale jakoś tak bez rewelacji. Wezmę taki co skoczki.
Niestety nie mogę zagrać kolejnego. No ale trudno. <clears throat> Nie wiem, czy chcę tego dowódcę falangi. Nie mogę go sprzedać. Niestety trzeba wpierw zagrać stronnika, żeby móc go sprzedać. To jest słabe akurat. Moim zdaniem. Takie jest moje odczucie przynajmniej. No teraz tego nie będę chciał za bardzo sprzedawać, tego nie chcę, więc... No tego ekranowanego minibota najprędzej sprzedam.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
To się okaże. To się może bardzo źle skończyć. Widzicie? Wcale nie jest tak rewelacyjnie. O, na szczęście gościu padł na zero. Na zero wychodzimy, no okej. Nie jest tak źle, mogło być gorzej.
Marnie ci poszło.
Jest trzeci ziomek, świetnie.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Kupuję to.
Świetne zagranie.
Zagrywamy kico skoczka.
Ciekawe, jak to się dalej.
Raz, dwa, trzy. No dobra, zagram to, nie? Może dostanę jeszcze, ale nie dostanę. Zagram tego ziomka. Odkryjemy sobie... Tego jeszcze jednego? Nie mam stronników z prowokacją. No ale okej, niech będzie. O, zróbmy to. Zróbmy to. No i zobaczymy, co się stanie. Tego ziomka nie wiem, po kiego grzyba mi on. No ale okej. Ten ziomek niech będzie pierwszy. Już póki co wydaje mi się, że jest lepiej niż ostatnio, bo ostatnio <laughs> przegrałem dosyć szybko. Wow, już mamy piąty poziom karczmy.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Niestety właśnie to, co mi się nie podoba w tym battlerze, to to, że losowo atakuje tak naprawdę tych stronników. Poza prowokacją. Prowokacja będzie pierwsza miała pierwszeństwo, ale tak poza tym to jest niestety totalny los. Totalny random. Więc nigdy nie wiadomo, jak to się skończy. Tak do końca.
Nieźle sobie radzisz.
Nic mi się z tego nie podoba.
Oby tak dalej.
I tak naprawdę w tej chwili chyba nic mi innego nie pozostaje, niż po prostu właśnie wymieniać tych stronników.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Nic mi się z tego nie podoba.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
No, muszę zamrozić. Bo nie mam niestety złota na to. A chcę ziomka dostać. Biorę ziomka w 100%. W 100%. Jestem pierwszy w ogóle. 36 punktów zdrowia, mam najwięcej. Ha! <laughs> No proszę. Chyba ten ziomek jest dobry dosyć. Boska tarcza robi swoje. Zasadniczo.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
To będzie bolesne. Ale pięknie, pięknie się rozbiło. Ale czyżbym gościa zabił? Nie, za mało. A może nie? 12, dobrze, zabity! Tadam! Tak się zabija. <laughs> Niestety zawsze z 10 monet. To nie ulega zmianie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Tego ziomka kupujemy.
O, masz trójkę! Oto i twoja nagroda.
Chcę tego kupić. Poziomu czwartego. To jest dobre. Weźmy to. Zróbmy to, zobaczmy. Nic z tego nie mam. Ja już się obawiam, że nie dostanę na przykład mojego kicoskoczka więcej. I będzie mi bardzo przykro z tego powodu. To jest zupełnie... Ja chcę to sprzedać. Czemu ja nie mogę tego sprzedać, ludzie? Pod tym względem jednak Teamfight Tactics czy Dota Underlords, czy jak to się tam nazywa, jest lepsze, że można zawsze to sprzedać. Być może ja powinienem bardziej szuflować moimi zdolnościami tutaj, nie wiem. Może to jest mój błąd. Nie wiem. Póki co jestem królem. Królem murloków.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Okej. To boli. Myślę, że przegram teraz. Ziomek ma więcej kombinacji tutaj. To jest moja najsilniejsza karta. O wow. Padlinożerna hiena się po prostu... No i zobaczcie, dostajesz nagle 10 punktów obrażeń, tak znienacka, nie? Nieładnie.
Marnie ci poszło.
No i co? I nic z tego nie mogę kupić.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Wiecie co? Zróbmy to. Więcej stronników jest. To mogę wziąć? Dobra, wyrzućmy kico skoczka. Nie wiem. Tego trzeba było chyba zagrać bardziej, no ale okej. Nie wiem, czy tego chcę tak naprawdę jeszcze trzymać. Czy mi się nie opłaca tego wymienić dawno. Jakbym chciał sprzedać, to jest dwie sztuki złota, które no, są zmarnowane. Niestety. Pod tym względem mi się to nie podoba. Po prostu mi się to nie podoba. Nie wiem w ogóle, ile z tych kart dostępnych w tym trybie.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Naprawdę nie wiem. 27. To jest niestety za mało. Dostaniemy znowu wciry. Nie użyłem tej zdolności w sumie. Może to błąd. Dobra, chyba trzeba zrobić jakieś przeszuflowanie.
Marnie ci poszło.
Teraz! Teraz mi kico skoczka dajesz, ziomek.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Ech. Odwal się.
Moja tarcza za Artus!
W końcu.
O, masz trójkę! Oto i twoja nagroda. Też mi się nie podoba.
W końcu mogę tych sprzedać.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Osłony w górę, alarm czerwony.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Machnąć ręką mi tylko pozostaje. To jest zdecydowanie dobre. 6 punktów obrażeń. Czy ja tego nie użyłem? Przecież ja tego użyłem. Kiedy ja tego nie użyłem? Wy mi powiedzcie. Dziwne. Jestem więcej niż pewien, że tego użyłem. Chyba zginiemy w tej chwili. No. 14. Ale jestem więcej niż przekonany, że tego użyłem. Także jest mi trochę przykro. Skończyliśmy na trzecim miejscu? Czwartym. Coś tam do klasyfikacji, 2 z 3 wygranych, mistrz ustawki, więc pakiety nam się tutaj teraz nagromadziły. Chyba to jest wszystko. Ta premia nie działa jeszcze. Dostępna po zakończeniu beta testów, gdzie będzie można blokować dodatkowe statystyki, wybierać 3 bohaterów, a nie 2 i odblokowywać. Zdobywaj pakiety z wejścia smoków. A cio, to może jednak jak otworzę te pakiety... No mam je... Aha, zdobyłem jeden, okej, czyli muszę więcej ich zdobyć w teorii. Albo muszę kupić w przedsprzedaży, więc to jest nadal <laughs> legendarna, tak swoją drogą, księżycowy kolos. Zupełnie znienacka. To jest nadal ustawione na to, żeby wydawać pieniążki i kupować pakiety kart u nich. Taki prosty wniosek. To jest premiera w grudniu, to jest nowy dodatek. I dlatego tam było 1 na 30 już w trybie ustawki. W tej premii. 1 na 30, jak jest 10, to ten. Czy jakby się ktoś zakupił i zrobił ten przedsprzedażową zakup, to by się wszystko mu odblokowało. Ech, irytujący design gier. Osobiście nie przepadam, no ale nic. A dajcie znać, co sądzicie na temat ustawki, czy wam się ten tryb podoba. Ja osobiście mam mieszane uczucia. Moim zdaniem ten tryb nie pasuje do Hearthstone'a, jest zbyt losowy. Tak jak ogólnie lubię losować w Hearthstone'ie i karty, które dają losowe karty na przykład i tak dalej, tak tu Te ataki, które się odbywają w sposób losowy, są no jednak zbyt losowe. Owszem, no ktoś mi powie, że w takim Teamfight Tactics czy w Docie Underworld, czy jak to się tam nazywa, też te walki są losowe i przeciwnicy losowo wybierają, kogo atakują, ale można jednak ustawić trochę tych stronników i wybrać, kogo mają atakować. Tu poza prowokacją i ustawieniem można przesuwać tych stronników na lewo i prawo, czego nie pokazałem za bardzo, no ale cóż, wybaczcie. Ale to nadal jest tak, nawet jeśli stronnik jest ustawiony na maksa po lewej stronie i przeciwnik nie ma prowokacji, to mój stronnik zaatakuje losowego gościa po stronie przeciwnika. Nie mam żadnej kontroli nad tym, kogo zaatakuje. I to jest słabe moim zdaniem, no ale cóż, takie jest moje zdanie. Dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach pod tym filmem. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku Nieporadnika. Na razie.